Witam serdecznie. Dziś nie taki czysty Caro-Kann, ale białymi gra Emanuel Lasker, czarnymi Walter Henneberger ze Szwajcarii. Partia z 1916 roku. Wojna była. I proszę bardzo, na takie przechodzimy do obrony Caro-Kann. Skoczek F6. To będzie taka odmiana ataku panowa, taka lekko nieszczęśliwa. Widzicie, przechodzimy, ja zbijemy, zbijemy. Goniec na F5 i Lasker zbił. Troszeczkę zlekceważył, to jest bardzo słaba koncepcja. Budujemy centrum. Hop. No poprawiamy na związanie, grozimy wygrać. H3 musi bić. Bijemy, bijemy, wyprowadzamy. I teraz Lasker znowu zagrał słabo. Zamiast wyprowadzać figury, robi ruch z gry środkowej. Tu się na tego piona nasadza i na tego. Hetman napadł tu i tu. Ale ten pion jest zatruty, proszę. Hetman na E7 i otworzyła się linia G. W długą wieże połączone. To nie pomaga. Zobaczcie, że tu figury są w domu, a figurny czarnych wszystkie grają. Hetman G5. Odwiązanie. Już tu strzelamy na G2. Zdwajamy wieżę, bronimy piona. I znowu zdwajamy. Skąd my to znamy, taką grę? Tu i w pozycji przegranej rozpaczliwa próba obrony. Hop. Można było się poddać. Ale Lasker wciąż gra jeszcze. Teraz jeszcze pionka H3 straci. Stracił. Tu wydaje się, że biały mata da. I to jest odpowiedź. Wydaje się. Mata dają czarne. Hop. I ostatnie uderzenie. Poddał, no bo po wzięciu dostaje mata. Gonimy, gonimy. I Maciuś. I Emanuel Lasker nie dał. I powiedzcie, chcecie oglądać karokanki? To będą. Dziękuję.